I Marcin Prus, byli reprezentanci Polski, dopingowali finalistów turnieju w siatkówce plażowej o Puchar Prezydenta Miasta Łodzi. Dwudniowy finał z udziałem 31 par rozpoczął się na nowych boiskach przy szkole podstawowej nr 205.
Finał turnieju o Puchar Prezydenta był doskonałą okazją do oficjalnego otwarcia nowych boisk do siatkówki plażowej, które powstały w ciągu zaledwie dwóch miesięcy.
500 ton piasku zostało tutaj wysypanych. Dwa boiska są razem złączone, jedno jest zaraz obok, e, ale to umożliwia prowadzenie dużych, dużych turniejów.
Klub Sympatyków Piłki Siatkowej i Spółdzielnia Bawełna. Dzięki ich zaangażowaniu szkoła z ulicy Dąbrówki może pochwalić się nowymi boiskami. Według Marcina Prusa, byłego reprezentanta Polski w siatkówce, plażówka w szkole to strzał w dziesiątkę.
Taki pomysł jest kluczowym rozwiązaniem, jeżeli chodzi o, o edukację młodzieży, jeżeli chodzi o sporty. Wiemy wszyscy, na jakich zasadach funkcjonują Orliki. E, Dobrze, że tego typu inicjatywa powstaje.
Marcin Prus i Małgorzata Niemczyk to byli utytułowani reprezentanci Polski, ale w siatkówce halowej. Oboje mają jednak na swoim koncie krótką przygodę z plażówką. W przypadku Małgorzaty Niemczyk zakończoną sukcesem w Mistrzostwach Polski.
Jeszcze wtedy pozwolono grać trójkami. Y, Ja reprezentowałam Chemik Police razem z Katarzyną Zubel i Magdaleną Śliwą. No i oczywiście zakończyłyśmy to złotym medalem.
To trzynasta edycja turnieju, ale pierwsza pod egidą Klubu Sympatyków Piłki Siatkowej. W przyszłym roku stowarzyszenie także zamierza zorganizować rozgrywki przy udziale Urzędu Miasta.
Jeżeli będą dobrze organizowane imprezy, to ja nie widzę przeszkód, żebyśmy wspierali takie imprezy.
W turnieju finałowym 13. edycji rozgrywek o Puchar Prezydenta Miasta Łodzi bierze udział 31 par. Dokończenie zawodów jutro od godziny 10 na boiskach Szkoły Podstawowej nr 205 przy ulicy Dąbrówki.